Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym vlogu. Ja tutaj chciałam Wam pokazać, jakie potrawy przygotowałam na święta. One są zapakowane, dlatego że my za niedługo będziemy wyjeżdżać, bo na Wigilię będziemy jechać do, do naszych znajomych, z którymi spędzamy praktycznie każde święta tutaj, dlatego że oni nie wyjeżdżają do Polski, my nie wyjeżdżamy do Polski, więc razem się spotykamy i zawsze te święta gdzieś tam razem spędzamy. Tutaj nie ma tego za dużo. Ja dużo nie szykowałam też w tym roku, dlatego że my z koleżanką się podzieliłyśmy, która co robi. I tak, ja tu robiłam wczoraj rybę po grecku, mm, sałatkę jarzynową tradycyjnie. <laughs> Krokiety mam w zamrażarce, krokiety robiłam sobie wcześniej w tygodniu. I tutaj jest ciasto. Ciasto jest w wersji keto, dlatego że no, my, my z Adamem ogólnie na święta wychodzimy z keto, w sumie ja już wyszłam nawet. Ale Adam też wychodzi z keto, ale on nie chciał jeść jakby słodyczy, takich normalnych ciast, więc jemu zrobiłam takie w wersji keto. Ale to ciasto też jest bardzo pyszne, znajomi też już je jedli i im wszystkim smakowało, więc, więc zrobiłam. Ono jest na mące migdałowej. I tak, ja tu nic nie pokazywałam z gotowania, dlatego że ja wszystko praktycznie robiłam w Thermomixie, to wiecie, wszystko tak raz, raz, nawet nie było zbytnio co pokazywać. A jak już mowa o Thermomixie, to Thermomix właśnie dostałam równo rok temu na święta pod choinkę od mojego męża. I jestem z niego mega zadowolona. <laughs> A ja wam się na razie nie pokazuję, bo niedawno się wykąpałam i jestem w szlafroku. I jeszcze sobie hennę na brwi nałożyłam, którą muszę właśnie zaraz iść zmyć. A hennę nałożyłam dlatego, że jestem w trakcie usuwania moich brwi permanentnych. I tak na przykład do makijażu, jak się pomaluję czy coś, to te brwi by się troszkę przydało już domalować, bo mam za sobą jedną sesję usuwania i one są takie, te włoski też troszeczkę jaśniejsze i troszeczkę niezbyt to wygląda, by trzeba było je domalowywać, a ja ich nie umiem malować. Wiecie, parę lat nosiłam makijaż permanentny, nie musiałam ich malować. No, a teraz no troszeczkę by się zdało, dlatego stwierdziłam, że sobie troszeczkę henną zrobię te włoski, żeby je delikatnie przyciemnić i zaraz idę to zmyć, żeby trochę, żeby nie przesadzić. <laughs> Nie, powinno być ok. Tutaj jeszcze rzeczy, które też zabieramy. Pierniki, jakieś tam ciasteczka, mandarynki standardowo. Marta chciała miodzik, dwa słoiczki. Tu jakieś trunki. Tutaj też jakieś pakunki. No trochę tego jest. A jeszcze <laughs> magnes dla, dla Marty, bo ostatnio byli, a kompletnie zapomniałam jej, jej dać.
Słuchajcie, nasza choinka. Myślę, że to już jest jej koniec. Normalnie nie sądziłam, że tak szybko ona zwiędnie. Ja nie wiem. Normalnie ona cała taka oklapła, aż no, <laughs> codziennie bombki zbieram, bo mi spadają. I zobaczcie na to. Ona jest normalnie, no uschła całkowicie. Bombki spadają. To wszystko w ogóle się łamie. Zobaczcie. Masakra. Codziennie muszę zamiatać. Nie wiem, no wlewałam jej wodę do tego stojaka. Ale nie wiem, no chyba za, za gorąco po prostu mieliśmy. Ja w ciągu dnia się starałam tak w miarę ten grzejnik skręcać, żeby też tak za bardzo nie grzał, ale... No ale jednak chyba za suche też powietrze tutaj, bo grzejemy takimi grzejnikami, co dmuchają ciepłem, więc... No, choinka nie miała szans. W, ta, w przyszłym roku chyba... Chyba jednak y, kupię sztuczną. <laughs> Ja szybko wskoczyłam w jakieś dresy, bo zaraz dopiero będę się ubierała. A chciałam wam pokazać tak na szybko włosy, jakie mi wyszły, bo ostatnio sama farbowałam. Więc tak się prezentuje kolor. Nawet ładne wyszły. W sumie jestem zadowolona. Ja jeszcze bez make-upu. Normalnie Oliwia tak mnie podrapała. Tutaj, tutaj, tutaj gdzieś. Mam całą twarz podrapaną. Ale przykryję się podkładem, nie będzie widać. Ech, więc ja idę się malować. Później się dopiero ubiorę, żeby się nie pobrudzić. Adam niby mówił, że o dwunastej skończy, już jest pół do dwunastej. Tak o pierwszej planujemy jechać. Mamy jakieś półtorej godzinki drogi. Dzieciaki na samym końcu poubieram. <laughs> Wiktor jeszcze w piżamie lata. Oliwia, Oliwia zakłada buty, nie wiem dlaczego. Dlaczego zakładasz już buty? A, okej. Ale to, Oliwia, są gumowce, wiesz? W tych butkach nie jedziesz. A w bagażniku najważniejsze czeka. Wczoraj wieczorem zawijałam, jak dzieciaki poszły spać. Już zacznę sobie tutaj powoli pakować te rzeczy, które mam w tych torbach. O, w ogóle zobaczcie, co się tutaj dzieje. Dzisiaj rano otworzyłam okno w kuchni i mi pszczoła przyleciała. I tak teraz tutaj wyszłam i normalnie pszczół tyle lata, <laughs> że jakaś masakra. dwudziestego czwartego grudnia. Taka zima.
Dobra, ja się już pomalowałam. Ubrałam się, wyszykowałam. Dzieciaki już czekają w aucie. Adam też poszedł. Wszystko już powynosiłam. Dobra, i lecę też. I my już w drodze. Zobaczcie, jak słonko świeci. <laughs> Z Adamem musieliśmy założyć okulary przeciwsłoneczne, bo tak daje po oczach. <laughs> Wiktora też słonko razi. Oliwia odleciała. Dać ci moje okulary? Tak? <laughs> Oddałam Wiktorowi swoje. I co, lepiej? No to, no dobra. No to może się zatrzymać, no. Ja jakoś, <laughs> jakoś sobie poradzę. Nam jeszcze została godzinkę drogi, ale tak w miarę leci, nie? Ten czas.
No, nie jest źle.
Nie jest tak źle.
Jeszcze pięćdziesiąt minut.
Mhm.
pięćdziesiąt dwa.
<laughs> pięćdziesiąt dwa, no, no to leci. Po drodze jeszcze muszę szybko do Aldika wskoczyć po jedną rzecz. A w Aldiku wzięłam jeszcze jednego grzańca, bo wzięłam tylko jednego ze sobą. Ale Adam też mówił, że będzie pił, więc, więc wzięłam jeszcze jedną butelkę. I wzięłam jeszcze y, materac taki dla Wiktora, żeby miał <laughs> gdzie spać. Bo ja kompletnie zapomniałam, a Marta mi mówiła, że jak mam, to żebym wzięła jakiś materac dla Wiktora. Bo do Marty przyjechała teraz mama z Polski. No i wiecie, doszła jedna, jedna osoba więcej, no i no i Wiktor, nie wiem, albo by spał z nami <laughs> na łóżku, ale to raczej by było trochę mało wygodne. <laughs> Więc y, kupiłam mu taki materacyk. Tylko nie wiem, czy to jest pompka w środku. Wydaje mi się, że nie ma, bo opakowanie jest takie...
Będziesz dmuchała, Radka.
<laughs>
Już nadmuchałem.
Nie no, może jakoś się to... Nie wiem. No zobaczymy. <laughs> Zobaczcie, jakie ładne tutaj góry są. No akurat krzaki <laughs> zasłoniły, ja chciałam wam pokazać. Ale tutaj w ogóle ładne, takie górzyste są tereny, nie? Gdzie nasi znajomi mieszkają.
No.
No i my już dojeżdżamy. Tutaj zaraz będziemy skręcać w prawo. I tutaj po jednej i po drugiej stronie pola z borówkami. O, brudna szyba nie widać <laughs> z tamtej strony. Dziewczynki się bawią. <laughs> Wiktor też szaleje. I dzień dobry wszystkim już po świętach. Dzisiaj mamy sobotę. My do domku wróciliśmy w drugi dzień świąt, czyli w czwartek. Troszkę tam posiedzieliśmy u znajomych, ale było fajnie, fajnie spędziliśmy czas.
Tam nic nie nagrywałam. Po powrocie miałam kończyć tego vloga, ale słuchajcie, się tak źle czułam. Dlatego... Co misia? Dlatego, że no, wyszłam z tego keto i kurczę, no nie za bardzo się czułam. Gdzieś mnie tam brzuch ciągle bolał, głowa mnie bolała, byłam strasznie ospała, więc nic nie nagrywałam. No dzisiaj już jest sobota, więc stwierdziłam, że wyciągnę telefon, no i, i dokończę tego vloga. Mam nadzieję, że wy wszyscy też fajnie spędziliście święta, spokojnie. <laughs> Co ty tam rozmawiasz?
Three,
Dzieci też zadowolone z, ze świąt, z prezentów. Tak, Oliwia?
four,
<laughs> A chciałam wam jeszcze pokazać, to jest prezent, y, który dostał Wiktor od nas. Taki globus, ale taki właśnie fajny, taki edukacyjny. Oliwia, wyłączyłaś? <laughs> Czemu mamie tu wyłączasz? Mama chce pokazać.
Welcome to the Magic Adventures Globe.
I naprawdę ten globus to fajna sprawa. Tutaj są nawet jakieś gry, nawet nie wiedziałam, takie edukacyjne w tym. Można fajnie się uczyć y, przez zabawę. Więc no, nawet Oliwia jest zainteresowana. <laughs> A jak już mowa o prezentach, to pokażę Wam, co ja dostałam od Adama. No w sumie ja wiedziałam mniej więcej, co dostanę, bo Adam jak się mnie pytał, to mu, to mu mówiłam, co bym chciała. I jest to depilator. Ja depilatora nigdy nie miałam, nigdy nie używałam. I to tutaj jest taki cały zestaw, to jest ten depilator, tutaj trymer taki, to jakieś końcówki do, do masażu. No i ja już raz go użyłam. No i powiem Wam, że do najprzyjemniejszych <laughs> to nie należało. Dosyć, dosyć to było bolesne. Ale wiem, że na początku to właśnie tak może być, jak nikt nigdy nie używał depilatora, no to ta skóra mm, musi się jakby przyzwyczaić do tego bólu. I na początku zalecają tak raz w tygodniu depilować, żeby ta skóra się mm, przyzwyczaiła do tego. No nie wiem, ja na razie raz spróbowałam, teraz troszeczkę poczekam z tydzień i za tydzień spróbuję znowu. I zobaczymy, <laughs> czy będzie jakaś różnica. Ale ogólnie fajny taki zestaw, w ogóle w fajnym takim pokrowcu.
I pokażę Wam jeszcze, co ja kupiłam Adamowi. Ech, tylko muszę wyjść na zewnątrz. No i to jest właśnie mój prezent dla Adama. Jest to taka tuba do, do morsowania. On się tutaj rozkłada. Teraz to jest zakryte. Tutaj wlaliśmy wody już chyba przedwczoraj. Adam już z tego korzystał chyba dwa razy nawet. I ja też zamierzam z tego korzystać, bo od nowego roku chciałam spróbować właśnie troszeczkę morsowania. Także Adam zadowolony, mówi, że będzie korzystał. No, więc tak się to prezentuje. Oczywiście tutaj, ym, tutaj fajnie jest jeszcze lodu, trochę jakiś taki kostek lodu wrzucić. Tu w zestawie była ym, taki, taki duży woreczek na, na lód. To jest właśnie w zamrażarce. No ale mamy też maszynę do lodu, więc y, ja tam w ciągu dnia trochę tych kostek narobię i tutaj powrzucam. Wiecie, bo to musi być takie naprawdę, naprawdę zimne. <laughs> Ale myślę, że, że fajnie nam się to sprawdzi. Dobra, kochani, ja się będę z Wami żegnała, także do zobaczenia i widzimy się już w kolejnym vlogu.